Hej, cześć! Jeżeli oglądasz ten film, to znaczy, że interesujesz się rozwojem osobistym i zawodowym, a jeżeli tak, to na pewno jesteś kimś, kto lubi się uczyć. Świetnie, że trafiłeś, bo mam dla Ciebie nie lada propozycję. Bezpłatne szkolenie online, na które możesz się zapisać, klikając w ten link, który się w tej chwili Tobie wyświetla. Widzicie, w świecie, w którym się znajdujemy, kompetencje społeczne, czyli umiejętności zarządzania myślami, emocjami i zachowaniami, według badań Deloitte Access Economics w 2030 roku będą odpowiedzialne za 2/3 umiejętności potrzebnych na różnego rodzaju stanowiskach pracy i to niezależnie od rynku. To oznacza, że to jest obszar, w którym musimy inwestować i wiedzieć, w jaki sposób zdecydowanie lepiej planować, komunikować się, zarządzać naszymi emocjami, umieć je zmieniać, wpływać na zachowania swoje i inne poprzez pryzmat empatii, rozumieć bardziej ludzi po to, żeby budować z nimi odpowiednie relacje, umieć wychowywać dzieci w kontekście życia osobistego, a także zarządzać grupą ludzi, żeby pod sztandarem naszego fachowego, naukowo zarządzanego przywództwa oni chcieli osiągać określonego rodzaju cele. To wszystko są kompetencje społeczne, umiejętności miękkie, soft skillsy. Ja się nimi od blisko 20 lat w Polsce i za granicą zajmuję. Popełniłem jeden z trzech doktoratów właśnie w tym zakresie i chciałbym się z Wami podzielić bezpłatnie wiedzą, która dotyczy bardzo konkretnego obszaru tych kompetencji społecznych, jakimi są aspekty związane z sukcesem. Z sukcesem, który jest związany z osiąganiem celów osobistych i zawodowych, cokolwiek każdy z Was autonomicznie pod tym hasłem rozumie. Jeżeli więc jesteś zainteresowany tym, żeby lepiej wychowywać swoje dzieci, schudnąć, osiągnąć większe zarobki w firmie, dostać awans, otworzyć swoją własną firmę, zainteresować się tym, w jaki sposób najpierw fachowo i dobrze w oparciu o nauki ekonomiczne zaplanować to, co chcesz osiągnąć, następnie podłączyć do tego bardzo konkretne narzędzia motywacyjne, które spowodują, że Ci się będzie chciało i wreszcie to wdrożyć i tak zorganizować, żeby była duża gwarancja i duże prawdopodobieństwo, że będziesz w stanie to za jakiś czas od tej pory mieć, to koniecznie potrzebujesz zdobyć wiedzę, więc zapisz się już teraz, klikając w ten link poniżej na bezpłatne szkolenie live, na którym będę Wam opowiadał o psychologii osiągnięć. Do zobaczenia.